Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko.
Jesteśmy dzisiaj w gierce, która nazywa się Eat and Destroy, czyli musimy zjadać rzeczy i być tutaj największą y, postacią na serwerze. Zobaczymy, czy nam się to uda i czy zjemy całe to miasto. Jest tutaj kilka mapek. Najpierw musimy przejść pierwszą, potem dopiero będziemy mogli odblokować kolejne mapki. Mam nadzieję, że którą się uda odblokować. Oglądajcie filmik do końca, żeby to zobaczyć yy, i zostawcie łapeczkę do góry. Fajnie, jeżeli będzie dwadzieścia tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i wpadajcie na vitoshop kropka p l po nowe epickie rzeczy i nową epicką szkolną kolekcję, a my zaczynamy. Zjadamy jabłuszka, najpierw musimy jeść, bo nie możemy nic innego zjeść.
A dobra, okej.
Dobra, ja tutaj wcinam jabłuszka, yy, mam poziom pierwszy i Bella też ma poziom pierwszy. Nie wiem, co później będziemy mogli zjadać, ale na razie tylko możemy chyba jabłuszka jeść.
Może te krzaki? Bo one nie są takie.
Możliwe, że tak... O nie, zabrać mi jabłko!
Zostaw to!
Ożysz ty.
Jest moje!
Claim your ability. O, możemy upgrade'ować coś nawet.
Tak.
Yy, ale nie wiem, skąd te coinsy zbieramy w ogóle. Skąd dostajemy coinsy? Czy gdzieś to sellujemy?
Selujemy, na pewno selujemy.
Czy o co tu chodzi? Tutaj mamy plecak.
Przecież masz y, czternaście na dwadzieścia pięć na przykład ja mam.
O, tu mamy mapy. I tu mamy claim, dobra.
O, gdzie on poszedł?
Eee, gdzie są jabłka? Zostaw to! Ty większe ode mnie już!
Przecież tu jest jabłko.
Bo ona więcej zjadła i nie ma jabłek w ogóle na tej mapie.
<laughs> No, full jabłek, a ten nie widzi.
Nie ma w ogóle.
Ty, krzaki już ma.
No jak ja poszedłem, tu nie ma żadnych jabłek nigdzie.
A po co tam poszedłeś?
Dobra, muszę szybko zjadać te.
Uhu, mam level up.
Pyk. Tak, na pewno.
No tak, na pewno.
No nie, co za oszustwo. Jak ty tak szybko to, to zrobiłaś?
Tak, na pewno. Bo można inne rzeczy już jeść, ale ja ci nie powiem.
Jakie? A ja nie mogę! Przecież.
O, ja miałam czternaście chyba, to już mogłam.
Jak ona to szybko tak zrobiła?
O, i mam końca. Dwa.
Co to takie małe jabłko było?
Plus dwa.
Ja w ogóle jak mi mało, słuchajcie, to przybywa tego w ogóle.
Ty, jakim krzaki to dostaję te?
Zostaw moje krzaki.
Nasiona? I za te nasiona są pieniądze?
To moje krzaki. Co?
No, tak mi się wydaje.
Dobra, okej, mamy też drugi poziom, ale nie mam w ogóle kasy. Gdzie tą kasę jednak zdobyć?
E, może drugi poziom? Dobra.
A skąd ty masz jedenaście coinsów?
No mówię ci, zbieraj krzaki.
No zbieram.
I patrz, widzisz, trzy końce już masz.
A teraz przybywały mi dopiero coinsy.
No widzisz.
Dobra, ale a za jabłuszka nie było nic, słuchajcie.
Nie, nic nie było.
No to słabo.
W ogóle. Oni tu deptają mapę.
Dobra, to dziwne, dziwne, dobra. Czy tu można kupić jakiegoś boosta?
Oho, ten już będzie kupował busty.
Passes. V I P, a co to jest? Fat mode. Allows you crush object at the to others include option to switch between fat and regular.
Ekstra.
To nie chcę. Double gems for completing map. Uh, buying a crate.
Yy, jestem lepsza.
Special. Ej, tu nic nie ma ciekawego w sumie.
Fajnie. Mogę już jeść drzewa.
Double. Double coś tam tylko mogę mieć.
Uuu, jakieś liście.
Czekajcie. Jakiś, jak się kupuje jakiegoś chesta, to coś tam. A gdzie to w ogóle jest sklep na tej mapie? Jest gdzieś?
Hmm, hmm.
Bo ja tu nie widzę w ogóle shopu żadnego.
Czekaj.
To jest dziwne.
Nie, to chyba tu po prostu z lewej strony masz shop i wiesz co.
Okej, level up. Trzeci, ono zaraz czwarty.
Dżemy.
Ja cię kręcę.
Pasesy.
Hydrant zjadłem.
<laughs> O, level up.
<laughs> No to nieźle, słuchajcie. Dobra, czternaście.
Muszę przyspieszyć.
Tu trzydzieści ja muszę mieć.
Bo Vito już mnie dogania.
Żeby to, słuchajcie, ogarnąć.
Dobra, jemy te rzeczy.
Także próbujemy to zrobić.
Okej, i coś za końcy.
O, tutaj te. Jak to się nazywa? Pachołki takie zjadłem.
Oho.
Dobra, drzewa już mogę, okej. Super. A samochód?
Dopiero? Nie.
Samochód zjadłem!
Nie możesz!
Dobra, ekstra. Czwarty poziom.
Jeść samochodu.
Ale gonię ją, ale jeszcze daleko mi zostało do niej.
Jak to mogłeś zjeść samochód?
Dobra, trzydzieści to tu można jakiś upgrade zrobić speeda.
Dobra, ja też.
Dobra, i mam teraz szybkość.
Ja też jadłem samochód.
Okej. Dobra, upgrade'ik zrobiłem.
Okej. O.
A jak tutaj, a jak tego skilla wziąć?
Pyk. Muszę zobaczyć, co robisz.
Eee, free. Purchase.
Ten już coś kupuje.
Free, V I P, e, nie wiem, o co chodzi. Purchase. Kupiłem skrzynkę jakąś.
I ja co mam?
Punch jakiś dostałem.
A, punch, czyli będziesz się bił?
Dobra, okej.
Okej.
E, czyli mamy tutaj te skille.
Zjem cały las.
Upgrade. E, crates.
Nie mogę iść do...
Aha, bo to są cratesy.
Dobra, shop.
Okej. Ale jak tu get skill? No dostałem niby skilla i co teraz?
Ale co mi za dżemsy?
A jest equip, dobra, okej.
Mm.
E, tutaj, equip.
Speed.
Dobra, patrzcie.
Upgrade.
Mamy punch jakiś dostałem.
Haha!
Dobra, a tu teraz dziesięć tysięcy kosztuje ta skrzynka. O jacie, to mnie nie stać.
Okej. Get skille. To ty to robisz?
A, mogę uderzać, wow! Ale to uderzam nie w kogoś, tylko jakby y, tutaj w te rzeczy. Dobra, to jest fajne ogólnie.
No dobra, robię coś.
Bella już piąty poziom. Jak ona to tak szybko zrobiła?
Robię coś, ale nie wiem co. Bo ja nie wiem, o co chodzi.
Dobra, ja chcę coinsy, ja chcę coinsy.
O!
Ja chcę coinsy.
Level one.
Dobra, czy ja to zjadam? Nie, chyba. Dobra, ale zniszczyłem to.
Też coś mam takiego.
Dobra, sześćdziesiąt sześć.
Okej.
A jak dżemy zdobyć w ogóle? Skąd te dżemy się zdobywa?
Kup sobie.
Nie, nie chcę kupować, chcę zdobyć na mapie.
Za Robuxy.
Pewnie można na mapie zdobyć jakoś.
Dobra, a czy można jakoś upgrade'ować swoje umiejętności?
Pyk, pyk. Chociaż w sumie mógłbym kupić jakieś dżemy sobie. Eee, sześćset?
Yy, equip.
Czekajcie, a po ile były te skrzynki? Za sto dżemów, za trzysta.
Ej, to mi jest niepotrzebne.
To jakbym kupił sześćset w sumie? Dobra, kupię tysiąc pięćset. To kupię sobie kilka skrzynek.
Upgrade.
Dobra, mamy tysiąc pięćset dżemów.
Dobra, ja tylko szybkość.
Okej, i teraz tak. Możemy tą skrzynkę taką najlepszą kupić.
Mhm.
I zobaczymy, co tutaj dostaniemy. Uwaga!
No zobacz, i co?
Pummel. Nie wiem, co to jest.
No i ja właśnie nie wiem, po co w ogóle nam te rzeczy są.
To jest skill, który można zakładać po prostu.
No tak, ale jak ja chcę być tu najlepszy?
No i założony jest. I pod F mam jakiś pummel. A, takie coś robię, okej.
A.
Zobaczcie. I to chyba niszczy jakby te rzeczy tutaj.
Aha, okej.
I teraz punch też niszczy te rzeczy. Okej, czyli niszczymy to miasto.
Dobra.
Tak zjadamy, ale też niszczymy ogólnie. Więc spoko to jest w sumie. Czyli kupujemy sobie jakby skille i teraz ekwipujesz go i ty masz slam chyba. No i tutaj musisz wybrać sobie gdzie.
Mm, nie wiem na co, chyba na to.
No i pod F chyba będziesz miała teraz.
Okej. Pyk.
F robisz slam taki.
I F.
Wow!
Wow!
To był fajny skill.
Widziałeś to?
A ja popatrz, robię takie pół, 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 pół.
Widzę, widzę. Od razu mapa rozwalona, ale to się ten...
No właśnie.
Ym,
Ale Bella już ma siódmy poziom. Dalej nie mogę jej dogonić.
to się ładuje. No jak ja budynki zjadam?
Ciężko jest. No ja też zjadam już.
Oż ty?
Już jestem blisko ciebie ogólnie.
Niedobry.
Też siódmy już mam, ale tego dużego budynku nie zjem jeszcze.
Ej, nej. Haha!
Dobra, okej, zaraz jeszcze coś za dżemy kupimy tutaj, zobaczymy. I pumel, bum, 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 bum.
O nie, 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 nie.
Bum, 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 bum. Dobra, okej.
Dobra, trzeba coś upgrade'ować zaraz. Tak się nie da.
Pyk. Okej, super. Fajnie się to niszczy wszystko.
Czy zjem drzewo?
Bella już ósmy.
Trzeba być od tych rzeczy wyższym.
Tak, tak, trzeba być wyższym, większym i wtedy można to zjadać na luzie.
Wtedy się je zje.
Dobra, okej, idziemy tutaj.
Okej, ale fajnie.
Ej, tego nie zjem, muszę to zniszczyć. Bum, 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 bum.
Dobra, tu na luzie. Widzę, widzę.
Wow, dobra, nice.
No nieźle.
Udało się. Zje-, zjemy teraz jabłuszka.
Ej, ten młyn trzeba zjeść. Ale to trzeba być gigantem.
Dobra, mamy czterysta kasy w ogóle, więc coś można by było upgrade'ować tutaj.
Oho.
Zobaczmy.
Ja mam ponad pięćset.
Upgrade, dobra, i to jest za trzydzieści, upgrade'uje się skilla.
Pyk!
Dobra, upgrade'owałem tego.
Ekstra.
Eee, co tu jeszcze możemy?
O nie, ja też upgrade'uję.
To jest za trzysta.
Szybko, szybko.
To w sumie speeda mogę sobie upgrade'ować, będę, szyb-, będę szybciej chodził tutaj.
Upgrade.
Po mapce. Jeszcze mamy stówę, czyli możemy to upgrade'ować. Okej.
Dobra.
Elegancko.
Kolejny upgrade.
Udało się.
Lecimy. Ja jestem szybsza.
Eee, okej.
Dwa i pół tysiąca teraz trzeba.
Dobra. Bella ma... No już tak blisko jestem Belli, ale jeszcze nie ten poziom. Dobra, kupimy sobie kolejną skrzynkę.
Ej, gdzie ja jestem? Uhu!
Eee, tutaj mamy crates.
Aż upadłam!
Jeszcze raz tą za trzysta.
Nieźle.
Purchase. Dobra, uwaga.
Ekstra. Niam, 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 niam.
Pumel znowu dostałem, tylko że czerwony?
No widzisz.
Ale bez sens.
Dobrze, dobrze.
Equip.
Coś mi się wydaje, że jestem lepsza teraz.
Tutaj. Dobra, dwa pumele mam.
Oj, tego drzewa nie zjem.
Pyk, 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 pyk.
Gościu, zostaw mnie.
Dobra. I teraz drugi pumel. Pyk, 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 pyk.
To wszystko zjem.
Okej.
Okej, jest spoko.
I dziewiąty gonię już Bellę, już jestem blisko.
Nie, nie, nie!
Benz.
Absolutnie nie możesz!
Teraz nie trafiłem. O nie, nie, dobrze.
Ej, rozwalić to muszę.
Wow, jaki wielki zjadłem. Ale tego dużego drzewa nie mogę zjeść.
Dobra, ładuj się, ładuj się.
Okej.
Ładuj się, ty rzeczo.
Dobra, idziemy tutaj. Tego dużego rzecza, y, dużego rzecza, dużego drzewa nie mogę zjeść. Bo ty mi tutaj gadasz i mi przeszkadzasz.
Dobrze ci tak.
F.
Ej, ludzie jedzą moje rzeczy!
Dobra, już mam więcej expa od Belli.
No i co z tego?
Przegoniłem ją.
No i to się nie liczy w ogóle.
Liczy się.
W ogóle nie gram tak.
Liczy się.
O nie, jakieś cukierki dostaję.
Ja tego drzewa dużego nie mogę zjeść. Nie działa to.
Dobra, jeszcze nie, jeszcze się tego nie zje.
Dobra, i teraz. Bum, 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 bum.
Ej, to co ci upgrade'owanie jakie dało?
Niszczymy całe miasto. A kiedy możemy inną mapę wybrać?
Nie wiem.
Unlock this map, skip.
Może wszystkie te skille trzeba?
A, musimy zebrać tutaj wszystkie surowce jakieś.
A, Uhu.
Po sto wszystkiego, a ja nie wiem, nie wiem czy ja to mam. Gdzie ja mogę zobaczyć? A tutaj. Mam dwieście osiemdziesiąt, dobra, czyli brakuje mi kilku rzeczy jeszcze.
Cie. Aha, dobra, to ja muszę się skupić.
Ale już jestem blisko, żeby zdobyć kolejną mapkę.
A ile trzeba?
Tam po sto wszystkiego trzeba mieć chyba.
Aha, to ja niektórych rzeczy mam.
sto liści, sto drewna i sto chyba e, też gwoździ.
Dobra, to ja auta muszę.
Dobra.
W takim razie.
Dziesiąty już mam, ty też.
Tak.
Okej.
Auta trzeba jeść, bo to się przyda.
Dobra.
W porządku.
E, czekajcie, to było tutaj. Nie możemy.
Także jemy.
Mam tylko liście na razie zebrane. Brakuje mi drewna i tych, e, jak to się nazywa? Tych gwoździ takich.
Aha, o!
Więc muszę niszczyć tutaj te...
To już jem. To fajnie.
Muszę niszczyć te bloki, które są tutaj.
No dobra, to ja trochę tych takich rzeczy zbieram.
Pyk! Psz, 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 psz. Jedenasty.
Tylko auto by się mi przydało.
Już. Dobra.
Tylko że koła, koła są potrzebne. Drewna mam bardzo dużo, to tego nie chcę.
Pyk, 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 pyk. Ja właśnie drewna mam mało coś.
To już jest zrobione.
Bęc.
Mm, co tutaj jeszcze trzeba zjeść?
Ale fajnie. Epicko się to wszystko robi, słuchajcie.
Sprawdźmy to. Plastik jakiś.
Dobra, zostało mi tylko gwoździe do zebrania. Będę miał gwoździe, to będę już miał wszystko.
Jak? Nie wiem, nie, nie, niemożliwe.
No już wszystko zebrałem prawie. O, nawet koła też zbieram.
Pokaż!
No brakuje mi tylko gwoździ, zaraz ci pokażę.
Ty coś oszukujesz.
Muszę na razie tu niszczyć. O, znowu gwoździe. Udało się zebrać, dobra.
O, zielone, zielone jabłko jakieś znalazłam.
Pyk, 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 zjadamy.
Ty coś kłamiesz!
No nie kłamię. Gwoździ mi tylko brakuje, dwunasty poziom.
O, trzeba F. Pyk, okej.
I jeszcze nie mam tych gwoździ tyle, dobra. Jeszcze trochę.
Hmm. Ty coś oszukujesz.
Nic nie oszukuję, człowieku.
To jest nieprawda.
Dobra, pełno drewna, ja chcę gwoździe. Dajcie gwoździe!
Ja będę mieć gwoździe.
Please, tutaj muszę zebrać.
Ja zjem to, ja zjem to, ja zjem to.
O, belajka wielka. A szkoda, że ciebie atakować nie mogę, mogę? I ty jakoś większa ode mnie jakby jesteś.
Ej, bardzo Idź stąd.
Chciałem cię... Ty jesteś większa ode mnie!
Haha!
A ja mam większy poziom. Ogólnie.
No wiem właśnie.
Dziwne to.
Bo upgrade'owałeś sobie te rzeczy.
Dobra, ile mam? No już mam gwoździ przecież tyle. Jest, dobra. Robimy unlock.
Gdzie to jest?
Jest, congratulations. Odblokowałem mapę, więc Bella, ja, ja stąd uciekam.
Ja muszę to sprawdzić.
Border, y, Militia.
Przecież mogę.
Też możesz już.
No.
No to co ty?
To co ty kłamiesz?
Przecież, a skąd ja? Ja nie siedzę na twoim koncie. I nie wiem, o ja, tu malutcy jesteśmy od nowa.
Teleport.
O ja.
Czekaj! Mieliśmy razem zaczynać.
Malutcy, winogrona można jeść tu.
Ale ty jesteś...
Dobra.
Ha, ha, ha.
Pumel. Pś, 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 pś.
Eee, no. Czemu te...
I drugi pumel.
Ta lista jest widoczna?
Pś, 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 pś.
Dobra. Jemy owocki. Ej, tu się szybko chodzi.
Szybciej, no bo jesteśmy malutcy i dlatego.
Z tamtego. No, ale to ciężko tak teraz się to robi wszystko.
Pyk. Dobra. Okej, ile kolejna mapka kosztuje? Wow, dużo rzeczy trzeba zebrać, bardzo dużo.
Spokojnie, na luzie.
Dobra, jemy, jemy sobie.
Ale fajne jest to, że mapy się zmieniają.
Tak, to jest bardzo fajne, że mapki się zmieniają.
E, bo nie jest tak ten.
Ogólnie gierka jest całkiem spoko, przyjemnie się w to gra.
Zgadza się. O, już można te rzeczy jeść.
Bardzo fajny ten symulator. Nie ma dużo takich boostów, które można sobie kupić i trochę jakby oszukać. Znaczy oszukać, no po prostu przyspieszyć swój proces tutaj, e, więc nie ma dużo boostów, po prostu trzeba grać.
No, i dobrze.
Więc to jest spoko.
Bo ty byś nakupował teraz wszystko za Robuxy i byś był cwany.
<laughs> Okej, krzaczki już mogę zjadać.
Okej, krzaczki już dostają.
Dobra, pyk, pyk, pyk. A get unstuck? Yes, sure.
Dobra, jem jabłuszka.
Nie wiem, o co tu chodziło.
Tego nie zjem.
Eee, dobra, czy my możemy coś tu jeszcze kupić? Możemy kupić sobie jeszcze te skrzynki, bo jeszcze mamy trochę tutaj gemów.
O, co to?
Także kupujemy kolejną. Wow, smite! Legendarny jakiś. Okej.
Wow. O, co to takiego było?
Okay. E, trzy gwiazdki to ma, czyli to byśmy unequip. I to zrobimy equip.
E, upgrade?
I tutaj damy, dobra. Mamy smite, nie, no smite'a chciałem.
Tak nie będziemy się bawić.
Czekajcie.
Jak ja kasy nie mam.
Unequip.
To jak ja mam to zrobić?
I equip. I tutaj.
Upgrade?
Okej, dobra. Mamy smite'a, jak to działa? Uwaga!
Oho, oho.
Q. Wow!
Co?
Nice'owy ten skill.
Dobra, muszę coś innego.
Megaśny ten skill, widzicie?
Hmm.
Jaki on damage robi w ogóle.
Ja nie mam kasy w ogóle. Dlaczego nie mam kasy?
Mega to wygląda. Jak to nie masz kasy?
No, tylko dwa tysiące?
A dziesięć tysięcy trzeba na skrzynkę.
Tak. No właśnie.
Bardzo dużo ogólnie.
To ja będę to teraz sto lat zbierać.
Ale ten smite jest epicki, on tu wszystko niszczy po prostu.
O, ale spoko, mogę już drzewa jeść.
Dobra.
A tu idealnie mam...
Już drzewa jesz?
Tak. A tu mam milion drzew akurat.
O to jak to? Jak... Słuchaj, ja mam większy poziom od ciebie i nie mogę tego. O, ja traktor zjadłem.
A co mnie to obchodzi? No widzisz? Ty nie możesz? To bardzo dobrze.
No nie mogę właśnie.
F! A nie, bo jeszcze muszę ładować, okej.
Dobra, pyk, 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 pyk.
O, i level up.
Dawajcie.
To mi się podoba.
O, tutaj puszczę smite'a.
Lubię mieć level up.
Band. Wow! Całą tą zniszczyłem.
Dobra, zjedzone.
Nice.
Kolejne drzewa łapiemy.
Ej, tu jest czołgi są w ogóle.
No i te pociągi.
Ja nie widziałem ich. Tak?
<laughs> Tu można takie rzeczy jeść.
Okej, zniszczyłem czołg.
Także spoko. Ty masz trzynasty level, okej.
Dobra. Teraz tutaj, uwaga.
Jem te rzeczy.
Nie wiem, czy uda się jeszcze jedną mapkę odblokować. Fajnie by było, ale może być ciężko.
No, ja bardzo powoli dostaję kasę.
Ale ten smite jest epicki. Ja dalej drzew nie mogę zjadać.
To dobrze. To mi się podoba.
Dalej nie mogę ich zjadać.
A ile razy upgrade'owałeś swoje skille?
E, chyba po razie tylko.
Tak mało?
No, nie upgrade'owałem jakoś mocno, bo chciałem jakieś lepsze skille tutaj zdobyć.
Aha, to ja rozumiem. To ja zrobiłam już błąd. No dobra.
Dlaczego?
No bo upgrade'owałam trzy razy.
No to co, upgrade'ować też spoko pewnie.
No wiem, no ale wiesz.
Dobra, smajcik, pyk. Ten smite jest mega epicki.
Ładnie to wygląda.
Ma, ładnie to wygląda i fajnie działa. E, dobra, tu nic nie mam jeszcze zebrane.
Oj.
Tutaj też nie.
I F.
Dlaczego mi nie zbiera rzeczy?
Pyk.
Nie no, zbiera, tylko że tego bardzo dużo potrzeba.
Dobrze. Aha, zobaczymy.
Będzie ciężko, słuchajcie.
Kiedy można mapę?
No właśnie u mnie ciężko będzie. Nie mam nic jeszcze zebranego do końca.
Unlock?
No nie masz, bo też na dole musi być na pomarańczowo, wtedy masz yy, napisane, że masz zebrane to po prostu.
Co? To musi być na pomarańczowo.
No na dole te wszystkie rzeczy, requirements co są.
Te rzeczy wszystkie? Tak dużo?
Tak, tak dużo.
I ile liści w ogóle trzeba mieć? Liści to najwięcej z tego wszystkiego trzeba mieć.
Yy, bardzo dużo liści ogólnie i coś jeszcze tutaj było.
No dobra, no to.
Dużo liści, dużo drewna, wszystkiego dużo ogólnie.
Ja na razie same liście zbieram i nasiona.
Ciężko będzie to zdobyć. Ja wszystko zbieram, ale ciężko będzie zdobyć, słuchajcie. Tą wymaganą ilość, żeby zdobyć kolejną mapkę, będzie ciężko.
Ale świetne to też jest.
Ale spróbujemy. Dobra, którzy jesteśmy na serwerze? Wow, jak daleko.
Oj tam, oj tam.
Jestem chudziutki, ja mam tylko dwieście czterdzieści, a oni po cztery tysiące mają.
Pyk! Rozwalamy.
Nie wiem jakim cudem.
U, drewno. <laughs> Hehehe.
Ale te skille tylko dają nam jakby te rzeczy, które potrzebuję.
Tak, bo zgadza się.
Oj, tu jest baza militarna, ja jej nie widziałem. Dobra, idę tam.
To nie idź tu.
A nie mogę nic tu zjeść w ogóle.
Albo idź tam w sumie, nie będziesz mi zabierał moich rzeczy.
Nic nie mogę zjeść tutaj.
Dobra, mam mnóstwo już drzew.
Tak, te skille tylko pomagają nam zdobywać te rzeczy po prostu. Do odblokowania mapek.
Jeszcze trzeba drzewa. Okej. Drzewa trzeba ponad tysiąc.
Bęc.
Znaczy liści.
Dobra, tutaj są jakieś samoloty w ogóle, te odrzutowce.
Tysiąc pięćset, tysiąc dwieście drewna. O, człowieku.
Fajnie jakbym mógł czołg zjeść, ale jeszcze nie mogę.
O, pewnie.
Ani kontenera też nie mogę.
O nie, bo wtedy to już będziesz miał level pięćdziesiąty. Tak to ja się nie będę bawić.
Ty, ale te mapki chyba są ze sobą połączone?
Czemu?
Czy to jest totalnie inna mapa? Nie, to jest inna mapa chyba w ogóle.
Inna mapa.
Dobra, myślałem, że one są ze sobą połączone, że to jest ta sama.
Przecież. Nie, nie.
Tylko że tutaj się przechodzi dalej. Dobra, okej, próbujemy, słuchajcie, zdobyć jeszcze trochę yy, tej grubości, bo jestem bardzo chudy. Ogólnie trzeba jeść, a nie te skille używać, żeby być tutaj większym.
Tak. Dobra, rozwalam to.
Bo ja cały czas używam te skille, ale to nic nie, nie daje w ogóle.
Woohoo! Nieźle, proszę państwa, zobaczymy to.
Lepiej zjadać tutaj te rzeczy.
tysiąc pięćset trzeba liści. No dobra, zrobię liście i zostawię już je.
Pyk. Pyk, pyk.
Bo, bo ty ogólnie chodzisz po całej mapie, nie?
Traktor trzeba zjeść. Tak.
I zbierasz wszystko. A ja teraz się skupiłam na liściach i nasionach.
Tak?
I to mi będzie tak fajnie ten.
Ja próbuję zjadać wszystko.
No to jest wszystko. Pyk, rozwalamy elegancko.
Dobra, okej, udało się tutaj zjeść jakieś kilka rzeczy.
sto osiemdziesiąt sześć.
Ile mamy? trzysta dziesięć, a Bella ma czterysta dwanaście?
Co patrzysz?
Skąd ty masz tyle tej, tej grubości?
No bo ja dużo jem.
No właśnie. A ja tylko chodzę i uderzam tymi skillami.
Ja jestem w epickim miejscu, gdzie ciągle się je.
I to jest mój błąd chyba.
Więc sprawdźmy to.
Dobra, ja też tu zjadam cały czas drzewka. Dobra, okej, zbieramy.
Ej, gdzie, bo to są gdzie te rzeczy?
Te skille fajne, ale szkoda, że one nie dają nam grubości, że jak się niszczą te rzeczy, że nie zjadamy tego tak naprawdę.
Tylko do mnie nie idź nawet.
To jest dziwne. Dlaczego?
Bo ja tu mam fajne miejsce. No i gościu mi wszystko niszczy.
Mogę ja to... No gościu wszystko niszczy, jest taki wielki.
O nie.
To jest gościu taki duży, że ja nie mogę nic zrobić.
Jeszcze sto. Jeszcze sto liści będę miała zrobione.
Liście?
Tak.
Okej, a ja mam coś zrobione?
Nie.
No tam? Nic.
<laughs>
Ja nic nie zebrałem jeszcze.
Jak się już mi podświetli na pomarańczowo, to będę szczęśliwa.
Ej, no gościu tu za mną chodzi, wszystko mi zabiera.
Pyk. Dobrze. Fajnie.
Naprawdę, wszyściutko mi zabiera.
Ty, ale zbiera się też jakieś nasiona, one nie są potrzebne do odblokowania kolejnej mapy, widzę.
E, nie wiem, no ale może inną mapkę jeszcze odblokowują.
No, no, wiem, wiem.
Tu każdy może inną mapkę odblokowywać.
No jakaś woda?
Dobra, słuchajcie, ile mamy? czterysta dziesięć. Nie uda mi się chyba dzisiaj zdobyć już e, na kolejną mapkę tutaj tych rzeczy. Bardzo dużo ich potrzeba. E, chyba że zobaczymy, czy inną mapkę. Beach na przykład. Też nie ma.
Nie.
E, Candyland też nie.
Aha, to spoko.
I Minesy też nie. Bardzo mało mam tych rzeczy ogólnie, dużo mi brakuje jeszcze. Słuchajcie, ja mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał z tej gierki. Ona jest całkiem fajna. Link do gierki będziecie mieli w opisie. Jeżeli chcielibyście zobaczyć jakiś kolejny odcineczek z tej gierki, to dajcie znać w komentarzu, na pewno taki odcineczek nagramy. Zobaczcie, kontenery mogę już zjadać. Nice.
O nie.
Dobra, jeżeli wam się podobało, stawiajcie łapy do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop kropka p l. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i zjadam czołg?
<laughs>
Nie, nie zjadam jeszcze. Dlaczego?
Ja wiem!
Zjadłem! Chyba zjadłem.
A ja nie zjadłam.
Zjadłem czołg, dobra, słuchajcie, to, to mi wystarczy już w sumie, że zjadłem czołg. Ja mam nadzieję, że wam się podobało, my widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!